Cześć, Robert z tej strony. Dzisiaj narzędzie tnące K T MINI firmy Weidmuller, przeznaczone do cięcia przewodów aluminiowych i miedzianych. Tutaj mamy z tyłu podane, że możemy ciąć przewody typu drut do sześć milimetrów kwadrat oraz przewody wielodrutowe typu linka maksymalnie dziesięć milimetrów kwadrat. Nie tniemy stali. Zobaczcie, bardzo małe są te obcinaki. Głębokość dziewięć i pół milimetra, wysokość sto dwadzieścia milimetrów, szerokość czterdzieści dwa milimetry i waga to tylko dziewięćdziesiąt jeden gramów. Tnie precyzyjnie, gładko i prosto, bez zniekształcania przewodu, co sobie zaraz tutaj przetestujemy. Zobaczcie, oba ostrza krzyżują się podobnie jak nożyczki. Dzięki temu mamy cięcie rozłożone, zmniejsza nam to ilość potrzebnej siły. Wbudowana sprężyna automatycznie otwiera narzędzie po każdym cięciu, wygodny chwyt i szybkie cięcie. Precyzyjnie, lekko, łatwo i przyjemnie. Najgrubszy to jest chyba dycha. Zobaczcie, zobaczmy. Nie miażdży przewodu faktycznie. Przydadzą się każdemu elektrykowi, automatykowi, majsterkowiczowi. Są niewielkie, zmieszczą się w kieszeni. Fajnie byłoby, jakby w komplecie był jakiś pokrowiec. Można by też było pomyśleć tutaj nad jakimś takim przełącznikiem, aby szczypce były, można było zablokować tutaj w pozycji zamkniętej. Wtedy byłyby jeszcze bardziej łatwe do schowania. Polecam Wam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!